Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Pamiętacie kiedyś, całkiem niedawno, Chrisz wspomniał o tym, że z wakacji lub czegoś takiego nie wysyła się pocztówek. Z tym, że nadchodzą święta, postanowiłam wysłać pocztówkę dla moich widzów, ale tak wyrwałam i muszę Wam w ogóle opowiedzieć, o co chodzi, jak i w ogóle i dlaczego. Ponieważ u mnie w rodzinie to nie jest jakoś rozpowszechnione, ponieważ mieszkamy stosunkowo blisko siebie, więc chyba nie ma potrzeby wysyłania do siebie takich kartek. Natomiast dla mojej mamy, ogólnie dla naszej całej rodziny, znajoma zawsze wysyła co roku od naprawdę bardzo, bardzo dawna i od tej jednej kobiety i jej całej rodziny mamy już naprawdę mnóstwo pocztówek świątecznych. I to jest naprawdę fajne i bardzo miłe i wydaje mi się, że życzenia wysłane SMS-em, czy życzenia wysłane na Facebooku, czy na Gadu, czy na tak naprawdę gdziekolwiek indziej, nie powiedzą tyle, co wysłane pocztówką jednak. Jeżeli się zadzwoni, osobiście złoży, to faktycznie też jest bardzo miłe. Natomiast jednak taka pocztówka, która zostanie, która jest materialna, którą można zawiesić sobie gdzieś tam, prawda, jest o wiele, wiele fajniejszym pomysłem. Więc dlatego postanowiłam wysłać pocztówkę taką dla 5 moich widzów. Na dole, ale właśnie, może powiem Wam, w jaki sposób możecie otrzymać taką pocztówkę ode mnie. Na dole w komentarzach prosiłabym Was bardzo o napisanie życzeń. Po prostu zwykłych życzeń świątecznych, ale wybiorę 5 najfajniejszych, najbardziej oryginalnych albo coś i właśnie tych 5 osób dostanie pocztówkę, z którymi ja się oczywiście skontaktuję przez YouTube'a. Więc no cóż, dziękuję Wam bardzo i życzę powodzenia i mam nadzieję, że coś fajnego się naprawdę pokaże, bo chcę to spełnić, te pocztówki wysłać dla Was, więc dziękuję bardzo i do widzenia. Cześć. No i oczywiście pozdrowienia i całusy dla Jaklika.